Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. Uh, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be
Cześć, siemano, witam wszystkich. Dzisiaj znajduję się nad wodą P Z W. Jest to bardzo płytkie, fajne jeziorko. Już widzę, że woda jest dosyć ciepła. No i spróbuję połapać jakieś rybki na spławik. Dzisiaj dwie wędeczki, na jednej delikatniej pineczka, na drugiej trochę grubiej jakaś kukurydza, czerwony robak. Będę łowił dzisiaj na zanętę trapera, karblin, karaś. Będę strzelał sobie z procy kukurydzą, pszenicą. Zobaczymy, czy uda nam się coś złowić. Spodziewam się, że mogą wejść jakieś płotki, bo tutaj dosyć sporo płoci jest, wzdręgi, podobno liny. Liczę, może jakiś linek wejdzie. Zobaczymy, co dzień przyniesie. Fajna woda, dzika stosunkowo, no i bardzo płytka, bo tu maksymalnie może z dwa metry głębokości. No i co? No nie ma co czekać, lecimy z filmem. Lubię łowić na spławik. To jest taka kwintesencja wędkarstwa. Wiecie, o co chodzi, nie? Spławik. Spławik to chyba były początki wędkarstwa. Pierwsze spławiki z pióra, z łabędzi, pamiętam, łowiłem na takie. Spokój, cisza, widać wszystko, przede wszystkim co najważniejsze to w spławiku widać wszystko. Czy ryba podnosi, czy jedzie w bok, czy jedzie do dołu. Na fiderze już niestety nie widać, jak konkretnie nie zatnie, to, to brania nie widać. A, a właśnie spławik ma to do siebie, że widać, co się dzieje perfekcyjnie. No i też taka spokojna, spokój, cisza. Można się zrelaksować, połowić. Nie zatapiam żyłki. Strzelam sobie z tej pszenicy. Nie ma w ogóle wiatru, więc... Ale tak sobie spławiczek się tam gdzieś lekko przesuwa. I dodatkowo prowokuje tą rybę. Zaraz sobie donęcę. Rzuciłem takie trzy małe kuleczki. Nie będę grubo nęcił. Bardziej się tu skupiam na strzelaniu z tej pszenicy. Na ten dźwięk może ryba dobrze zareaguje. Pierwszy film z tego roku chyba to był z leszczami. Jak tutaj połowiłem. O, mamy branie. To właśnie myślę dlatego, że mamy rybkę. I że tu się tak woda szybko nagrzewa. Kolejna płoć. Kolejna płoć. O, branie, branie.
Jest ryba. Płotka się zameldowała. Na dwie wędki. Jest ryba. Na dwie wędki, na pinkę. Jakbym łowił, to bym nie nadążył wyciągać. Weszły, weszły mi ładnie płocie w zanętę. Tylko wrzucę przynętę do wody i już jest ryba. Założę napineczkę na kukurydzę, na razie lipa. Ale coraz większe biorą, więc może coś do tej pszenicy podejdzie większego. Nakładam dwie, trzy pinki i rzucamy. Już mamy branie. Jest rybka. Coraz mniejsza wzięła. Taki maluszek. Ledwo wpadnie przynęta do wody. Już mamy branie. Już mamy branie. Przynęta w wodzie. Spławik się podniósł. I branie. A, nie zacięte. Za szybko. Spławik w wodzie. Już jest, już się kolybie. Jedzie, jest. Kolejna płotka. E, okoń, przepraszam, okoń. Pan okoń. Bardzo mały. I malutki, malutki okoń. Jak są małe, to są i duże. Trzeba będzie przyjechać <coughs> na okonie. Całkiem mały przypon zrobiłem teraz.
Jest ryba. Jest, bo wpadnie przynęta do wody. No, takie zawody dzisiaj tutaj. Fajny wynik by był. Płoteczka. Jest ryba. Fajnie walczy. A, płotka. Większa płotka. Jednak kukurydza jest bardziej selektywna. I troszkę pszenicy. Staram się tak co piętnaście minut donęcać. Po trochę grubiej, żeby tą fajniejszą rybę zwabić. O, zaczęło trosz, troszeczkę bardzo delikatnie wiać, ale już zestaw spływa. Nie mam na, na dnie. Tak samo żyłki nie mam przytopionej, bo po prostu nie mogę, bo w tym zielsku to zaraz, zaraz się pląta. I muszę często przerzucać. Mam już trochę tego feedera Jacksona Clatis. Jak kogoś by interesowało, to możecie sobie zobaczyć wcześniejsze filmy. Tam robiłem taki ala unboxing. O, mamy fajniejszą rybkę. I tam pokazywałem. No już mogę coś powiedzieć na niego temat. Przede wszystkim jest ba- bardzo celny. Bardzo celny kij. Ale piękna wzdręga. Nie, to nie wzdręga. Płoć. Piękna płoć. Patrzę, bo na drugiej wędce też mam branie. Małe przelotki, też szczytowe. Zobaczcie, jaka piękna płoć. Jakaś tam minimalną adrenalinkę dała. Czy wyciągnę, czy wyciągnę. No i co do tego kija, jest mega celny. Co zauważyłem, no wiadomo, przez te małe szczy-, szczytowe przelotki. Czuły. Też fajnie widać delikatne brania. No i fajnie z niego leci, czuć ten zapas. Nie boję się machnąć, że coś się połamie. Akcja bardziej szczytowa.
Ale czuć zapas na kiju. Celowo wybrałem sobie dzisiaj to miejsce, bo jest taki fajny cypelek. Tu ta strona jest ogólnie głębsza jak z tej drugiej. I tutaj zaczyna być takie drobne wypłycenie. Cieplejsza woda, co za tym idzie. No i tak liczyłem właśnie, że tu z tej zatoczki, bo tu jest taka zatoczka. Ryba jak wypłynie, to tędy musi przepłynąć. No i też tak wybrałem. O, mam branie. Jest ryba. Jest rybka. Też większa płoć. Podeszły takie już fajne płocie. Jest coś fajniejszego. Leszczyk. Leszczyk. Jest pan leszczyk. Mamy płoć, to już piękna. Na ziarenko kukurydzy. O, założyłem kukurydzę i zaczęły brać większe ryby. Zobaczcie, jaka płoć. Przepiękna. Weszły mi teraz wzdręgi. Praktycznie płocie przestały brać. Jedna nawet się trafiła, taka trzydzieści centymetrów, ale niestety mi uciekła. Wyciągnąłem, ale jak chciałem zaprezentować, to mi uciekła. Trudno. Może jeszcze taka się uda dzisiaj, taką dzisiaj złowić. Fajna, już taka trzydzieści to już fajnie walczy na kiju, one są bardzo silne te wzdręgi. Więc się przestawiłem całkowicie na kukurydzę. No bo na, na pinkę to biorą takie, takie malutkie. Ale również wzdręgi. Płotek już praktycznie nie ma tutaj. Więc przy, przy, przy te, przestawiłem się na kukurydzę. No i właśnie zaciąłem rybę. O, bo chyba płotka. No jest płotka, faktycznie. No to jeszcze całkowicie nie odeszły. Ale teraz dominowały przez dziesięć ostatnich ryb, to były wzdręgi.
Jest, mamy rybę. Na drugiej wędce też. Nie. Jednak kukurydza to selektywna przynęta. Dwa ziarenka i już większe ryby biorą. Nie tak często, ale, ale przynajmniej biorą większe. O, mamy branie. Jest ryba. O, fajnie, fajniej walczy. Na dwa ziarenka kukurydzy płotka. I na drugiej wędce też było branie. Ale piękna płoć. Ale piękna. Zobaczcie. Ale piękna. Wyczepimy rybkę. Ale piękna rybka. Zobaczcie, jeszcze raz zaprezentuję. Taka piękna płoć. Tu branie, tam branie. Jest ryba. Kolejna piękna płoć. O. Ho, ho, ho. Fajny dzionek. Masa ryb. Wiadomo, małych. Masa brań, jeszcze więcej. Wszystkich ryb nie mam w siatce, bo było dużo niewymiarowej wzdręgi. Okonie niewymiarowe. Gdyby wszystko było, to by było jeszcze więcej tej ryby. Ale jest trochę. Smażymy sobie. Ja mówię, ja ten rok chyba mam taki sprawdzający. Jak się nic nie konkretnego nie połapie w tym roku, to sprzedaję łódkę, kupuję sobie jakiś sprzęcik. Wiadomo, nie za całość, bo mnie do domu nie wpuszczą. Za jakąś część sobie kupię sprzętu. Opłacę sobie jakąś komercję, czy będę jeździł co wypad, co wypad gdzie indziej będę jeździł. Trafiłem na zaczep.
Co wypad gdzie indziej będę jeździł i... Bo tu też jak jadę na ryby, to liczę, że coś złapię, a jak mam jechać łowić drobnicę albo nie łowić nic, to nie ma co. Nawet odłożyć sobie pieniążki, jechać gdzieś raz na, na miesiąc na konkretną wodę i połapać. I połapać. Ryby nie są najważniejsze, ale jechać któryś wyjazd i nic nie złapać, to człowiek się zaczyna denerwować tym wszystkim. No. A my dzisiaj połapali. Super dzionek. Zobaczymy teraz, ile udało nam się złowić dzisiaj rybek. Zanim je wyciągnę, uszykuję sobie wagę. Chyba zabrałem. Mam wagę. Włączymy sobie ją. Nie taruję tam. Ta siatka prawie nic nie waży. Trochę wody, trochę odejmiemy i... Zobaczcie sami, ile tego jest. Ważymy szybko. O! cztery czterysta. No liczmy cztery z groszem. Tam pokażę tak tylko pokrótce. Największe rybki. Największy leszczyk. I zaraz je wypuszczę, żeby ich nie męczyć. Szkoda, takie piękne ryby. Piękna płoć. Oj, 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 oj. Jakąś wzdręgę ładną wam pokażę. Mamy taką ładniejszą wzdręgę. Nie jest to największa dzisiaj, bo największa mi uciekła. No i tyle tego jest. cztery kilo drobnicy. No, to już koniec tego dnia. Super dzionek, fajnie połapane. Fakt, że drobnica, no szkoda, że te większe dzisiaj nie brały. Ale zawsze coś. cztery kilogramy drobnicy to i tak myślę, że fajny wynik. Super dzionek, dużo brań, dużo ryb.
Gdybym wszystko wyciągnął, no to by było jeszcze lepiej, wiadomo. Były też niewymiarowe wzdręgi, niewymiarowe okonie, więc byłoby trochę więcej. Myślę, że wszystkiego by było z cztery i pół do pięciu kilogramów, ale i tak super dzionek, jak najbardziej na plus. A wy pamiętajcie, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz i subskrypcję. No i połamania!